Na tak gruntowny remont mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej Junior w Miłkowie czekali długich kilkadziesiąt lat.
Docieplenie zewnętrznych, zewnętrznych ścian, docieplenie elewacji, docieplenie stropów najwyższych kondygnacji, docieplenie stropodachów, ale to także wymiana stolarki okiennej, wymiana stolarki drzwiowej.
A to dopiero początek długiej listy zmian. Oprócz termomodernizacji udało się całkowicie unowocześnić sieć cieplną i gruntownie przebudować kotłownię.
Wcześniej była opalana kotłownia olejem opałowym. W tej chwili mamy jedne z nowocześniejszych systemów opalanych peletem. Są one w pełni multimedialne, czyli można je połączyć bezpośrednio przez internet, można się z nimi połączyć. Można administrować kotły przez internet.
Ten obiekt borykał się z wieloma sprawami natury technicznej. On, to są były obiekty starsze. Teraz po tym remoncie ta radykalna zmiana jest, będzie widoczna i jest widoczna na co dzień.
Aby zmniejszyć koszty, zamontowano także instalację fotowoltaiczną, która jest w stanie ogrzać wodę. W najbliższym czasie na tym terenie powstać ma także farma fotowoltaiczna, która uniezależni ośrodek energetycznie. Gruntowne remonty tego typu obiektów są niezwykle ważne.
Społeczeństwo się starzeje, więc i potrzeby związane z całodobową opieką się zwiększają, wzrastają kolejki osób oczekujących, więc osób starszych, niepełnosprawnych przybywa i tych miejsc zaczyna brakować.
Dziś w Domu Pomocy Społecznej Junior w Miłkowie mieszka dziewięćdziesięciu dziewięciu chłopców i mężczyzn z niepełnosprawnością intelektualną, najczęściej z terenu Dolnego Śląska. Większość z nich mieszka tu od dziecka do późnej starości. I choć budżet roczny ośrodka wynosi blisko cztery i pół miliona złotych, to nie starcza on na większe remonty.
W każdym jednym obiekcie co roku trzeba malować pokoje, konserwować, utrzymywać całą infrastrukturę. Przy takiej dużej ilości ludzi potrzeby są zawsze i te środki cieszymy się, jak wystarczają na te drobniejsze prace remontowe.
Inwestycja ta pochłonęła ponad cztery miliony dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Na terenie powiatu jeleniogórskiego działają jeszcze trzy D P S-y. Kolejny powstać ma już niedługo w Kowarach, tym bardziej, że lista oczekujących liczy kilkadziesiąt osób.